A więc Tofik. Nasze zadanie jest proste. Musimy zabrać z tego domu wszystko, co uda się sprzedać na Allegro, a potem ten dom spalić lub zniszczyć. Rozumiesz? Okej. W takim razie jak prawdziwy Polak wchodzimy, drzwi się rozwala. Oczywiście wszystko, co można sprzedać. Wyrzucamy wszystko, co można sprzedać. A na pewno tego na Allegro nie sprzedam, więc się do jakiegoś sklepu odda. Ale ogólnie tak czy siak mamy tyle miejsca w bagażniku, że tutaj całe wyposażenie domu by się zmieściło. To ogólnie już nasrał. Muszę potem chodzić. O! No i tutaj jest ultra luksusowy towar. To akurat to mi się bardzo opyla sprzedać. Bardzo mi się opyla. Jakiś Windows 90. Nieważne. Naprawi się i sprzeda 3 razy drożej. Ekonomia. Co to jest w ogóle? To jest jakiś kawałek. Co tu? Nic tu nie zostało. Chyba tylko będę potrzebował jakiegoś... Będę potrzebował ostrożnie się obchodzić z takim towarem. Mamy kolejny. Całą ścianę wyburzymy. Oczywiście drzewko też. Z tym akurat trzeba się... Chciałbym akurat przynajmniej jeden... No i dokładnie tak. Chciałbym przynajmniej jeden komputer donieść tam w jednym kawałku. Proszę bardzo. Jeden komputer gotowy do sprzedaży. Za jakieś przynajmniej 4 bańki z tego pójdą. A więc tak. Co my tutaj mamy? O, taki telewizor.
Dobra, na szczęście się nie zniszczy. Już nawet gdyby ta ramka się zniszczyła, to ważne, żeby ekran działał. To będzie trochę niższej jakości. Ale cóż. Dobra, myślę, że tyłem można wynieść. Ty, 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 ty. Ty, tu, tu. Tu, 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 tu. Lecimy. Oczywiście, żeby widzieć coś. Tak to niosę. Żeby coś widzieć. Tutaj na górę dam. Bo jeśli dałbym tak gdzieś losowo na ziemię, to prawdopodobnie byłoby mniej miejsca. Czy coś. Nie wiem. W sumie chyba nieważne, jak to postawię. I tak z 50 rzeczy tam się jeszcze zmieści. Szybko jakaś drobna rzecz. Jakaś drobna. O! Kolejna rzecz. Do sprzedaży. O to już się nawet nie boję, bo i tak będziemy, tak będę za jakieś 10 koła do przodu. Nawet gdybym to zniszczył. Proszę bardzo. To w ogóle one thing. Nie wiem, co to jest. Jakiś kufer z rzeczami. Jakiś kibel. Nie wiem, po co to komu. W sumie do użytku dziennego, ale mnie się akurat nie opyla to sprzedać. Więc ogólnie lampkę wezmę. Jakieś 15 zł może. Czekaj, ja to mogę podnieść? Mogę. Dobra. Wszystko. <laughs> Mamy materac.
Nieważne. To towar prawie bez szwanku. Te dwie kropeczki to się dorobi później. Tak ogólnie to można to sprzedać jako, można to sprzedać w sekcji mebli ogrodowych. Może się sprzeda. Skąd te materace, poduszki bym chyba też wziął. Bo nie materac bym wziął, bo materac się jeszcze opyla jakieś 5, jakieś tam 40, może 50 zł. Za poduszki to będzie jakieś 5. Więc poduszek mi się bardziej nie opyla. Oczywiście wszystkie ceny tak nie sprawdzałem cen tego wszystkiego, więc po prostu więc tak sprawdzam cen, tak, więc tak na czuja. Więc poduszki mogą kosztować ze 150. Ten jest w ogóle uszkodzony. Więc to już mi nie jest potrzebne. Coś lepszego sobie znajdę. O, może taka półeczka. Półka na telewizor. Półka na telewizor jakieś 50 zł. Za taką półkę wysokiej jakości. Co prawda jest to po prostu półka, ale nie będzie, ale jeśli nie będzie zniszczona, dostanę za nią więcej. Przynajmniej tak sądzę. Chcę teraz ją tam włożyć. Pięknie. Co to jest? Chyba nie wiem. Lecimy jeszcze. Może w górze coś będzie. Całe łóżko mogę wziąć, ale łóżko by mi się już chyba nie zmieściło. Myślę, że tę szafeczkę można też jeszcze wziąć. Szafeczkę też zabieramy. Chociaż mi... Dobra. To mi się chyba już nie zmieści. Zrobimy tak. Ja dobra. Będę to po prostu rękami wkładał, bo psychikanem jest spora szansa, że to się zniszczy. Dobra. Jeśli się zamknie, to mogę stąd odjeżdżać.
Ale zanim będę stąd odjeżdżał, na pewno bym chciał jeszcze ten dom rozwalić i zniszczyć dosłownie i zniszczyć wszystko. Wszystko, co nie będzie mi potrzebne. Wszystko się pięknie zamyka, domyka. Zamknęło się pięknie. Plank plus. Wszystko ładnie, pięknie. Za chwilę będę odjeżdżał, tylko jeszcze będzie. Tak będzie. I coś tu jeszcze jest, tak by the way. Bo na razie z tego tutaj pokoiku to już wszystko zabrałem. Jeszcze taka lampka. Ale na lampkę już nie będzie miejsca, ponieważ już zamknąłem. Jeszcze tylko tę lampkę wezmę i będę niszczył. A ogólnie moim zdaniem za tę lampkę będzie jakieś 15 że złoty. Zrobimy to tak. Pięknie. Lampka nie ucieknie. A teraz można zacząć cały dom wyburzać. Postawiać to na szybko. Na szybkości. A teraz zrobimy jeszcze tutaj taką dziurkę. Jesteśmy sobie już na strychu. Tutaj ze strychu trzeba zrobić zejście na dół w łazience. Ok, w takim razie. Tutaj chyba się już zaczyna palić. Moim zdaniem wypadałoby postawić to wszystko na szybko. Żeby cóż, żeby nie skończyć w taki sposób. Chyba ogień, no właśnie, pewnie ogień dosięgnął jednej z bomb i tyle zostało z tego. Przez ten błąd prawdopodobnie już nic stąd nie wyniosę. Nic, co byłoby jakkolwiek wartościowe. Na pewno będę chciał sobie. A, książki jeszcze są. A książka pół grosza może. Dobra, więc odjeżdżam. Wsiadaj, wsiadaj, Pimpek, i lecimy.